Dobra, witam serdecznie.
O, jest mój t-shirt.
Zamknij dupę.
A jest mój t-shirt z Roblox, zobaczcie. Roblox!
Świetny ten t-shirt. Adi, jak, za, jak, jak zaczniesz ten odcinek?
Aż za...
Ty chciałeś znowu zagrać w tą grę. Przeróbkę Doorsów.
Wiatrakiem zaczął.
Zaczął to wiatrakiem.
Najlepszy, najlepszy wstęp do filmu.
Świetnie.
Wyłącz wiatrak.
Nie.
Czy umrę znowu na starcie? Oczywiście, że tak. Stop.
To mógłbym teraz wyjść.
Wy, wy, wyłącz ten wiatrak, jak będziemy grać, proszę. Wyłącz. Wyłącz go. Masz go wyłączyć. Dziękuję. E, e, dlaczego jestem w dupie Adiego? O, o, internet Adiego jest... Internet Adiego jest bardzo świetny. No mówię wam. Chłopaczek sam...
Would you like to shut the fuck up? La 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 la.
Shut the fuck up. Please just shut the fuck up.
Koniec tego, idziemy.
Czemu pod spacją mam kucanie? What the fuck?
E, spokojnie, pod C też jest.
Nawet...
<laughs> Wiem.
Nie, nie bój się, pod C też jest.
Czekaj. Słuchaj, ku- y, kucanie masz pod kontrolę, pod C i pod spację.
E i spacją, what the hell.
Czekaj, jeszcze grę muszę podgłosić.
Nie. No cóż nie. Czekajcie, też muszę. A może tutaj zostaniemy i dostaniemy rzadkiego...
O, flashlight. Flashlight.
Y,
Flashlight.
albo, albo Baldiego, albo tego.
Ej, guys, guys, ja mieć flashlight. Czy to być dobrze?
Spoko.
To chodź.
Chodź.
Czekaj, ja przeszukiwać szafki, ja jestem takim typowym... O, pendrive.
Do, dokumenty dają ci...
No poszliście beze mnie, no halo, jaki scam!
Y, zero zero.
A ja wam ufałem.
No kurna, ten leniwiec się leni.
Sam jesteś leniem.
Leń pierdzący.
Ej.
Też chciałem to podnieść. No nie idź tak szybko, nie speedrunuj.
Będę speed, speed. Będziemy speedrunować do poziomu czterdziestego i nie przeżyję.
Ja chcę grać, tak? Na pięćdziesiątych dniach był chyba boss, nie?
Yy, no, był, ale na setnych jest.
Na setnych i na pięćdziesiątych.
No tylko nie ten sam, jak w Doorsach.
Ten sam.
Nie.
No tak, tylko masz tam ich kilka tych bossów.
No otóż nie.
Co tutaj jest? Ale fajny wiatr.
Nie ten sam, ale masz ich kilka.
No jak nie ten sam? Masz ich kilka tych samych.
No, no nie, bo nas, bo na setnym to tak, na setnym to tak, ale na tym to tam masz statek, który świeci, a tam, a na setnym masz te droidy ze Star Warsów.
Znaczy, ja nienawidzę, ja nienawidzę, bo tutaj... Aha, tu potrzebny jest keycard. Co za debil poszedł keycarda.
<laughs> Droidy ze Star Wars.
Ja w tą grę gram pierwszy raz i widziałem tylko u Chuckena, a wy mi tutaj pierdolicie, że wy lepsi ode mnie jesteście.
E, tak, bo y, umarłem y, już tylko...
Zacznijmy od tego, zacznijmy od tego, ja nic takiego nie powiedziałem.
E, zostań...
Coś chyba leci.
Nie. Zosta, zostaliśmy Among Usami. Pamiętajcie, impostor. Ona już była załamana jak... O! Y, ej!
No, <laughs> czekaj, gdzie to?
Panowie, proszę was, no... Cześć. E, ej, może przetestujesz tą piękną szafę?
No jest niespodzianka. Widzę, że coś w niej jest.
Chodź, no, spróbuj.
Dos- ile, H P, ile H P dostanę?
E, spokojnie przeżyjesz.
E, dużo.
E,
Brat co mnie wyciągnął z szafki.
no. E, e.
Szafa, szafa, szafa!
Moja.
Co idzie?
Raz.
Idzie, idzie ode mnie.
Okej. Ja pamiętam raz...
Gdzie wy idziecie, kurwa?
On, on, on ma chyba myszkę w końcu popsutą. Kiedy ci odpadnie klawisz S albo A?
No czekajcie na mnie, no.
On jest cholerą, ja czekam.
No kurna, drzwi znalazłem!
Gratuluję, a masz układ.
A masz trochę kultury, żeby chociaż zamykać drzwi? Szafki znaczy się?
E, patrzcie z tyłu. Pamiętajcie, jest potwór, który e, może.
Jak się będziesz cofał?
Gdzie ty jesteś?
E, nie. Wprost będzie za tobą iść.
Adi, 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 tu, tu.
Jak się na niego nie spojrzysz, to cię zabije. U Chuckena oglądałem.
Coś idzie?
Coś mi tutaj nie pasuje. Czemu był taki dźwięk? Boże.
A, rury, rury, ja wiem, ja to już miałem ten dźwięk. Czekajcie na mnie.
Jak miałeś ten dźwięk, jak grasz pierwszy raz?
No, o, flashlight. Flashlight.
Dałbyś proszę.
Boże!
No, ja mam już jednego.
Chryste! Adi!
Tutaj.
Przestań! Bo ja...
Na dole.
Łatwo!
Masz flashlighta?
Mam.
Masz.
E, idziemy u góry.
Na góry.
Gry. U góry. Już myślałem, że ci potwór zje. Znowu.
Karta. Mam... nie mam.
Boże. Jak umrę, to z, z honorem. Bo raz mnie raz zabił, a raz y, potwór, który jest... Y, tak tylko powiem, y, musisz się bawić myszką w tej grze.
A ja wiem, który to jest jakby druga odmiana Rusha, tylko zamiast on lecieć, to on idzie sobie powoli, jak cię dopiero zauważy, to ten.
Y, on cię zauważy i do szafy musisz, bo myszką się bawisz.
Wow, keycard był tutaj.
Gratuluję, użytkowniku. No czemu tak ciemno w tych czasach?
Mrugało? Chyba tak.
O!
Nie, no dobra, czekaj, ja to ogarnę.
Jesteś Amogus. Ale Amogus.
Może poczekasz na mnie, a nie, pole... nie lecicie beze mnie.
Ja nie wiem, gdzie jest Adi. Nie pasuje mi.
Tu są jakieś schody, o.
Ale panowie, no...
Oliwier, kurwa.
Czy jak uzupełnić baterię w latarce?
E...
E, muszę znaleźć baterię.
No, też są latarki w tej grze, gdzie możesz ładować.
Wow.
Mm. Ale... Ale Adi, proszę.
No czekaj.
Ale proszę cię. Nie pasuje mi ten dym.
E, gaz może też wam zadać damage, więc pilnujcie się.
Wiem o tym. Wysyłałem ci filmik z tego, jak wyglądają potworeksy. To Adi, y, mam złą wiadomość, nie ruszajcie się, proszę was. Myszka mi się rozładowała.
Graj na, graj na strzałki i chuj.
Twoją dupę się rozda.
Nie, proszę cię. Ja mam... Może... Czy możesz w końcu podłączyć do tego prądu?
Wenty. Wenty trzeba znaleźć.
No, <laughs> nie mogę. Czekaj, ta?
Ta, wenty trzeba znaleźć. No tu. A nie, nieważne.
Czekaj, no nie idzie dalej.
No czekam.
No.
Imagine jak teraz byłby raz.
Ech, to was zabiję za to. Ech, e, tutaj.
Oliwier, ty wiesz, że za długo nie możemy siedzieć w jednym miejscu, no nie?
E, dlaczego?
Ty wiesz dobrze czemu.
E, glitch zielony?
Czemu?
E, tak?
Co to robi?
Nie, glitch jest na spawnie, jak się...
E, e, jest takie gówno, co może zadać ci damage, jak będziesz w jednym pokoju za bardzo za długo.
Kapił.
Karta.
O, mam.
Otwieraj.
No kurwa, ej. O.
Nie, ja na takim pokoju umarłem. O, znowu on.
A może chcesz wejść? Ej, Oliwier!
E, nie, dostałem już zaliczenie.
Może chcesz wejść, co?
Może ty chcesz, może ty chcesz, może ty.
Może chcesz wejść, co? Nie, nie, dzięki. Nie, może ty.
Ty nie miałeś zaliczenia, jak dobrze pamiętam.
Miałem.
A jak to działa? To mi zada- zabije mnie całego, czy jak?
E, nie, e, to ci zadaję damage po jednym.
Eee, damage będzie ci zab...
Nie, no s jaja robicie, że obok siebie. No to jest nie przy... Adi, nie ustawiaj hard mode'a.
Czy to jest water challenge? Water challenge.
E,
Chyba tu będziemy mieli wodny zaraz ten.
tak, e, w tej grze można pływać.
Mam, znalazłem.
Wiedziałeś o tym?
Wiem, wiem, bo, bo oglądałem Cuckena.
A ty będziesz mnie oglądał, jak grałem ze Shipory i ze nim.
Shiporę graliście?
Ta.
Srała w majty, czy nie?
Nie.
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 No i dobrze.
Ty, jak...
A tu się okazuje, że Shipore to chłopak i chuj.
Nie.
Nie.
Boże. Nie. My to możemy na sto procent potwierdzić, że nie. No Boże, jaka jest szansa na to, że oni... że co chwilę on się pojawia?
Kto?
No ten w szafie.
A, ten gostek.
No, bo takie... Ja przeżyłem raz, jak leciał rush, bo musiałem...
Szafa! Szafa! Ja to biorę.
Mam w następnym pokoju. Kto idzie? Idzie chyba ten gościu. Tak, ten gościu idzie.
Nie.
Tak. A nie.
Nie. A, ale jak zobaczysz na odcinku z Doorsów, to się uśmiejesz, jak mieliśmy raz Rusha raz. No, na pewno Rush... O, o Boże.
Eee, Okej, czek czekajcie.
O! Znalazłem tego keycarda. Ej, znalazłem tego keycarda, co możesz otwierać drzwi.
Cicho! Cicho!
Cicho, cicho. On musi słuchać. E, był potwór, był, chciał mnie zabić.
Ja go widziałem!
I o tym mówię. Był on.
Ej, bo mam tą kartę.
Nie tutaj. Nie tutaj.
Do...
Ej, bo mam tą kartę, tą fajną taką, co możesz hakować drzwi. I, i klikałem.
Dobra, dawaj. Tutaj.
Jak, jak mnie coś jebnie.
Idzie, za tobą.
Spin dalej, ty gówniarz. Chodź tu, kur...
No i co to było, kurwa? Jakieś kurwa dziecko. Bez rąk.
E, nie, to jest potwór, który ci na hita załatwi, jak nie, jak w czas go nie zobaczysz.
Serio?
Tak. E, Chuckena tak zabił.
<laughs>
Aha.
Eee, karta.
To mam.
I dlatego musimy się chronić, jak on będzie przy... Y, on wychodzi ze ściany, tak tylko powiem.
Były mruganie, czy to coś idzie?
Nie wiem.
Tak, chowaj się! Mam go!
O nie. Ja umieram, bo mnie zobaczył.
Kurna, to się naucz tą myszką kontrolować.
You know the drill by now, don't you?
Yy, nie, nie o to chodzi, nie miałem szafy. No znowu on...
Ale to dziecko, ale ten kurwa śmieć jest jebany, upierdliwy.
Gdzie?
That guy is super impatient and gives up easily.
Kurwa, ledwo, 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 ledwo.
You'll get it eventually.
Wypierdalaj stąd! Nie chce mi się myszką. Coraz ciężej mi ją na środku utrzymać.
No, bo tak on działa. Za ile jest rebirth?
Idzie, idzie!
Zostawi.
Wypadł, kurwa, S.
Za, to jest za trzydzieści.
Zginąłeś czy żyjesz, Oliwier?
Nie żyję.
Yy, ja, ja, ja umarłem.
Kurna.
Yy, zobaczysz mnie, o tak, yy, chodź, chodź.
Bo, bo, bo,
Do tego pokoju obok.
Ale wy obydwoje umarliście?
Obok. Nie, no chodź.
ja żyję!
On żyje. Yy, chodź do tego... Borys, odwróć się. Idziesz do tego małego pokoju. No, no obok.
Którego?
No, ja, tak, no tu. Trochę mnie połamało.
Czy ty, czy ty, napra- czy ty, czy ty naprawdę myślałeś, że jak się schowasz, to on cię kurwa nie zobaczy?
Zgiął się w pół.
Nie, bo za bardzo się przesunąłem i on mnie wprost zobaczy.
Tu miałeś szafę! Bro miał tu szafę. Ja poszedłem do tej.
Serio, wiedziałem, że on tutaj przyjdzie.
Ja kurna tylko słyszę, że coś drze pizdę, ja kurna takie oho.
Spierdalać!
Ja, ja tego potwora nigdy nie rozumiem.
Oho.
To jest dla mnie inne. Ja...
Co jest takiego trudnego, bo nie rozumiem?
Drogi kolego, weź przestań, umarłeś w Doorsach na setnym poziomie, bo <laughs> nam figura się zbugowała.
Odpal latarkę. Dziękuję. Tak!
Tak, figura się zbugowała.
On miał, te, on miał tego baga, co mu w ścianę wchodziła na końcu?
Tak.
Nie, chłop po prostu...
Też miałem tego baga i zginąłem z ekranikiem.
Nie, po prostu on umarł, bo figura się blokowała na ścianie.
No wiem, no to ja tak samo zginąłem i to byłem po A tysiąc, bro. Ja zginąłem po A tysiąc i dosłownie figura mnie tak zabiła. Bo się zgliczowała i na... E, chodź, bo tu są drzwi.
No mogłeś oddać. <laughs> To.
Kartę trzeba?
Chyba tak. Nie.
Czekaj.
Nie.
A, kartę trzeba.
To tam będzie gdzieś.
O, ja mam, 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 mam.
O. Co to jest?
Tu masz drugi, czy nie?
<laughs> Nie, nie mam.
Sad. O, flashlight. Zajebiście. Full battery recover.
Tak wyłazić dziwnie.
This is a, isn't human. Bro, zużyłem jakąś rybią czaszkę, kurwa.
Mam kartę.
A masz tą czerwoną, czy nie?
Nie.
Kurwa. A to jest S C P choinka.
<laughs> Sebek choinka. Co się kryje za tymi pradawnymi drzwiami?
Uuu, cię pizdu!
E,
Co?
Jak ja dobrze, że ja na niego latarki nie skierowałem.
Ja skierowałem na niego latarkę. Ja się zesrałem teraz, kurwa, bo wiedziałem, kto to był, tylko nie zdążyłem e, kartę.
No ty.
Dostałem właśnie... Mam. Mam kartę, mam. Mam.
Dobra, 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 dobra.
A to czekaj, to chuj z tym, chodź, idziemy tam i zobaczyć, co jest tu. Czy nie masz żadnego pan.
macie świetny gameplay z tego.
E, i tak, i tak się nie cofniemy, bo jest ten, co może ciebie nas uciupać, jak się będziemy cofać. No ale czekaj na mnie, kurna, jak gówno widzę. Uuuu.
E, szafa, szefa jest ten zajęta. Przez tego typa.
No to też polecam, jak leci, to najlepiej, żeby wejść do tej szafy. Dlaczego? Bo on cię nie zabije. Ale tamten będzie ci zajmował zdrowie. Ale możesz przeżyć.
Nie wiem, po co wszedłem do szafy, spokojnie.
E, ej.
Co?
Weź, weź poświeć, bo ja nic nie... A tu?
To są zamknięte, zepsute, chodź.
Wiesz, ja tak trochę gówno widzę, no nie, a latarki nie chcę używać za bardzo.
<laughs> Ja, ja znalazłem...
Ty znalazłeś baterię, to się nie odzywaj.
Eee, to nie wiem.
Dobra, ja se zjem, dokończę pierogi.
To jest ten boss? Chyba boss, nie?
Mm-mm. Czekaj. Ha?
trzydzieści siedem.
Tak?
To wyglądało jak boss w pierwszej chwili.
Czekaj, no, chyba tak. Tak.
Nie, to jest woda.
To jest woda.
Tak! To są dźwigi.
Co masz na myśli przez...
To są te gówna całe budowlane.
Tak.
Nie wiem. Gdzie ty jesteś?
Wypłynął do góry.
Ej, ale kolego, ale ty wiesz, że ty będziesz miał te całe gówna na mordzie, no nie? A nie.
To nie jest tak ten poziom.
A to na drugą stronę trzeba przypłynąć po prostu, ty.
No.
Ej, kolego.
Tak, on umarł.
Jak umarł?
Umarł.
Od czego?
Nie wiem.
Wróciłem, bo mi kurwa siostra jak zwykle wlazła do pokoju i zamiast kurwa zamknąć jebane drzwi, to chuja ci zrobi.
Ale coś ty zrobił, że umarłeś.
Wlazłem do wody i są takie gówienka małe, bakterie.
No, to miałeś rację, Adi.
Nie wiedziałem, co zrobić. Nie wiedziałem.
E, e, pro tip, pływa po prostu przy świetle. A jak już je...
Tam na dole było, nie?
Tak. Do góry się nie płynie.
Ja byłem...
Do góry się nie płynie, bo to sobie gówna są wtedy. A jak już je dostałeś, jesteś przy świetle, to po prostu ek ekranem potrząśnij. Tutaj dupa. Twoja stara. A możecie mi chociaż objaśnić, jakie, jacy to są bossowie tam w którymś momencie?
Co?
A możecie mi chociaż objaśnić, jakie są te bossowie? Ci bossowie?
Um, na pięćdziesiątym, jak dobrze pamiętam, jest po prostu wielka, jedna wielka łódź, która daje ci światło. To, to jest to samo, tylko po prostu jest jedno, które daje kilka świateł. On. No on. Wiem.
Ale kartę i tak pewnie będę musiał znaleźć, prawda? Oczywiście, że tak. No, pewnie, że tak.
Kurwa, kliknąłem return to lobby. Ale i tak już nie byłem.
Co zobaczysz na moim filmie. Czy ty go teraz spotkasz? Czekaj. Nie, kanalizacja.
Guys, ja muszę iść, bo idę na trenera siłowego, także ten.
Dobra.
Ja wrócę o dwudziestej dopiero.
Żegnamy sto dwa worek na koty.
Żegnam, mam nadzieję, że będziecie jeszcze tutaj. Bye bye.
Bye bye.
Żegnam widzów, bye bye.
Dobra. Zostaliśmy sami.
Czy gdziekolwiek była szafa?
To nie...
Nie.
Mm. Ale różowy cię pokonał.
Eee.
dwadzieścia minut zrobiłeś, gratuluję. Jej.
Ja pizdu, no dupa cię boli, twoja stara, no.
Super. Tak, na pewno.
Pierdalaj.
Dobra, na ten odcinek to już tyle. Baju jaju.